Twój kot może spać w dowolnym miejscu w domu. W miękkim łóżku, które kupiłaś, na kanapie, na szafie, ale noc po nocy to on decyduje się spać z tobą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się dlaczego? To, co na pierwszy rzut oka wydaje się być tylko miłym nawykiem, tak naprawdę może świadczyć o tym, jak bardzo ci ufa i jak bardzo się z tobą utożsamia. Dziś odkryjesz ośmiu prawdziwych powodów, dla których twój kot śpi obok ciebie. Ostatni powód na liście rozgrzeje twoje serce. Numer jeden. Bezpieczeństwo. Czuje się bezpiecznie przy tobie. Koty są z natury ostrożnymi zwierzętami. Nawet najbardziej pewni siebie ludzie zachowują stały instynkt czujności, a ten jest nasilony w czasie snu. W końcu sen to czas, w którym są najbardziej bezbronni. Kiedy więc twój kot decyduje się położyć obok ciebie, oprzeć się o twoje ramię, a nawet spać tyłem do ciebie, podejmuje ważną decyzję. Mówi, że czuje się przy tobie bezpiecznie. W naturze koty śpią w ukrytych miejscach, zawsze czujne na każdy dźwięk. Jednak w domu, gdy kot śpi obok ciebie, przestaje być czujny. Ufa swojemu otoczeniu, a zwłaszcza tobie, na tyle, że może zasnąć głębiej, czego nie zrobiłby, gdyby nie czuł się w pełni chroniony. Co więcej, pozycja na łyżeczkę, kiedy on jest przyklejony do ciebie, a nawet sam fakt spania z częścią jego ciała opartą o twoje, to sposób na poszukiwanie fizycznej i emocjonalnej ochrony. To tak jakby powiedzieć, jestem tu bezpieczny. Zaopiekuj się mną, abym mógł odpoczywać w pokoju. Spanie tyłem do kierunku jazdy również ma szczególne znaczenie. W świecie kotów jest to wyraz absolutnego zaufania. To postawa, którą przyjmują, kiedy nie spodziewają się żadnego niebezpieczeństwa. Innymi słowy, stałeś się jego bezpieczną przystanią, a w ustach kota jest to gest cichej i głębokiej miłości. Numer dwa. Prawdziwa miłość. Chce być blisko osoby, którą kocha. Wiele osób nadal uważa, że koty są zimne, zdystansowane i nie okazują uczuć tak jak psy. Jednak każdy, kto mieszka z kotem, wie, miłość kota jest cicha, subtelna i głęboko prawdziwa. Kiedy twój kot decyduje się spać z tobą, na swój sposób mówi, jesteś dla mnie ważny. Wygląda na to, że chce być blisko nie tylko ze względu na wygodę, ale też ze względu na więź emocjonalną. Przecież mógłby spać gdziekolwiek w domu, ale woli spać przy twoim boku. A gesty te mówią same za siebie. Leżenie z głową na twoim ramieniu, wyciąganie łapek w twoją stronę, ciche mruczenie podczas zasypiania, każdy z tych szczegółów to kocham cię w kocim języku. Te momenty nie są przypadkowe. Są one sposobem, w jaki koty okazują uczucia tym, których naprawdę kochają.
Nie wskakują ci cały czas na kolana, ani nie imprezują pod twoimi drzwiami. Ale kiedy decydują się spać przytulone do ciebie, wyrażają jedną z najszczerszych form uczuć. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Nie wymuszają tego kontaktu. Oni wybierają. Ze swobodą. Z zamiarem. A kiedy wybór należy do ciebie, to dlatego, że więź między wami jest silna, godna zaufania i wyjątkowa. Następnym razem, gdy twój kot zwinie się obok ciebie i zamknie oczy, pamiętaj, tam, w tej ciepłej ciszy, żyje miłość, która nie potrzebuje słów. Numer trzy. Poszukiwanie ciepła. Twoje ciało jest jego ulubionym kocem. Jeśli kiedykolwiek obudziłeś się z kotem owiniętym wokół twojej szyi, śpiącym na twoim brzuchu lub ściśniętym między nogami, wiedz, że to nie jest po prostu miłość. To także bardzo praktyczne zajęcie. On chce twojego ciepła. Średnia temperatura ciała kota wynosi około trzydzieści osiem stopni Celsjusza i jest wyższa niż temperatura ciała człowieka. Aby utrzymać to ciepło, szukają zewnętrznych źródeł, które pomogą im oszczędzać energię, a twoje ciało jest idealnym źródłem. Miękkie, ciepłe i niezawodne. Takie zachowanie wynika z instynktu odziedziczonego po przodkach. W naturze koty śpią w grupach, dzieląc się między sobą ciepłem ciała. W chłodne dni związek ten jest kwestią przetrwania. Nawet jeśli twój kot mieszka w wygodnym domu, z kocami i miękkimi legowiskami, to i tak nosi w sobie to zachowanie zapisane w D N A. I zgadnijcie, kto jest idealnym zastępcą tych kocich stosów. Ty. Oprócz zapewniania fizycznego ciepła, twoje ciało przekazuje poczucie bezpieczeństwa. A gdy te dwa elementy się połączą, ciepło i ochrona, staniesz się dla niego idealnym miejscem do spania. Dlatego wiele kotów zimą staje się jeszcze bardziej przyklejonych. Nawet w najłagodniejsze dni kontakt ze skórą lub piżamą staje się nieodpartą zachętą do drzemki. Więc następnym razem, gdy się do ciebie przytuli, pomyśl o tym w ten sposób. Stałeś się jego ulubionym kocykiem. I nie ma słodszego komplementu niż ten. Numer cztery. Ciekawość, czujność. Koty są z natury ciekawe. Obserwują wszystko, zauważają każdy ruch i sprawiają wrażenie, że cały czas mają włączony radar emocji. A ciekawość ta nie ustaje po położeniu się spać, po prostu zmienia formę. Kiedy twój kot decyduje się na spanie z tobą, oprócz tego, że szuka ciepła i bezpieczeństwa, może także dyskretnie cię obserwować. Tak, to prawda. Nie z nieufności, ale z czystej potrzeby poznania tego, co dzieje się wokół ciebie, także z tobą. W naturze koty rzadko odpoczywają głęboko. Zapadają w stan zwany snem płytkim. Jest to stan, w którym odprężają się na tyle, by odzyskać energię, ale ich zmysły pozostają czujne. Spanie blisko ciebie pozwala im w pewnym sensie nadal monitorować otoczenie, jednocześnie wykorzystując twoją obecność jako punkt odniesienia. Co więcej, ciekawość kotów przejawia się również w ich zachowaniu.
Obserwują twoje nocne rytuały, słuchają intonacji twojego głosu, gdy przygotowujesz się do snu, a nawet zauważają, jeśli coś jest inaczej. Spanie z tobą jest więc sposobem towarzyszenia ci i uczestniczenia w twoim wszechświecie. Możesz tego nie zauważać, ale kot leżący u wezgłowia twojego łóżka, z uszami zwróconymi w twoją stronę, zwraca na ciebie uwagę. I to pokazuje, jak bardzo mu zależy. Chce być blisko, wiedzieć, jak się czujesz, poczuć twój oddech. Ponieważ twoja obecność jest istotną częścią jego terytorium i emocjonalnej rutyny, którą z tobą zbudował. Numer pięć. Chce zwrócić twoją uwagę i wie, jak ją zdobyć. Koty są ciche, ale nie daj się zwieść, są mistrzami w przyciąganiu naszej uwagi. Spanie z tobą może być kolejną kocią strategią, która ma na celu utrzymanie cię blisko siebie i dostępności. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektóre koty wolą leżeć bezpośrednio na tobie, między tobą a twoim telefonem komórkowym lub zajmować przestrzeń, którą ty wykorzystujesz do poruszania się? Nic nie dzieje się przypadkiem. Czasami sam fakt spania obok ciebie lub na twojej nodze jest jego sposobem na powiedzenie: hej, jestem tutaj. Zauważ mnie, kropka. Wiedzą, że o tej porze dnia, kiedy kładziesz się spać, jesteś najmniej zajęty, najmniej pobudzony i nie zwracasz na nic uwagi. I właśnie tu wkraczają do gry, zajmują strategiczne miejsce i stają się częścią twojego odpoczynku. Niektóre nawet mruczą, kładą głowę lub kładą łapę na tobie. Inni, bardziej odważni, kładą się na poduszce lub na środku łóżka. Może to wyglądać jak panowanie nad terytorium, ale jest to także cicha prośba o towarzystwo i więź. To tak, jakby wiedział, jeśli tu teraz będę, zauważysz mnie i może pogłaszczesz mnie, zanim pójdziesz spać. I wiesz co? Działa. Bo nawet jeśli nie powie ani słowa, to i tak nauczył się być obecny. A spanie z tobą staje się spokojnym i pełnym czułości sposobem na podtrzymywanie tej więzi. Numer sześć. Rutyna i więź emocjonalna. Jeśli twój kot co noc kładzie się z tobą do łóżka, kładzie się w tym samym kącie i zdaje się przestrzegać pewnego nocnego rytuału, to nie jest przypadek. To emocjonalna rutyna oparta na uczuciu. Koty są pasjonatami rytuałów i przewidywalności. Czują się bezpieczniej, gdy wiedzą, co się wydarzy. A spanie z tobą, w tym samym czasie i miejscu, jest częścią tego porządku, który tak cenią. Dla nich te powtórzenia nie są tylko nawykami. Są to więzi, które umacniają się każdego dnia. To tak, jakby idąc za tobą do sypialni, kładąc się w kącie łóżka i mrucząc przed zaśnięciem, mówił: to jest nasz moment. Czekam na niego.
Taka rutyna nie tylko zapewni twojemu kotu komfort, ale także wzmocni więź między wami. Ta cisza dzielona pod koniec dnia, pieszczoty wymieniane przed snem, prosty akt bycia blisko, wszystko to tworzy głęboką więź, składającą się z małych codziennych gestów, które stopniowo stają się częścią historii między wami dwojgiem. A najpiękniejszy. Jeśli kiedykolwiek złamiesz swoją rutynę, pójdziesz spać poza domem, spóźnisz się lub będziesz bardziej pobudzona, on może odczuć twoją nieobecność. Ponieważ ten moment stał się czymś więcej niż nawykiem, stał się emocjonalnym zobowiązaniem. Doceniajmy więc te chwile. Są czymś więcej niż tylko kotem śpiącym z tobą. Są codziennym dowodem zaufania, miłości i prawdziwej obecności. Numer siedem. Prawdziwe towarzystwo. Przez długi czas koty miały opinię samotnych, trzymających dystans zwierząt, które podchodzą tylko wtedy, gdy potrzebują jedzenia. Ale każdy, kto mieszka z prawdziwym kotem, wie, za niezależnością kryje się ciche i silne towarzyszenie. Kiedy twój kot decyduje się spać z tobą, robi coś, co wykracza poza fizyczny komfort. Wyraża pragnienie bycia razem, dzielenia się intymną chwilą, bycia częścią twojej obecności, nawet bez słów. Ten rodzaj towarzystwa jest subtelny. Nie wymaga niczego. Nie wydaje żadnych dźwięków. On po prostu kładzie się obok ciebie i tak zostaje. A w tym prostym geście kryje się coś o wiele większego. Poczucie, że nie jesteś sam. Że w ciszy nocy jest dusza u twego boku, która mówi: jestem tutaj z tobą. I tu chcę być. Spanie z opiekunem jest wyborem. Kot może być gdziekolwiek indziej w domu. Ale on wybiera poduszkę, stopę i klatkę piersiową. Nie z powodu zależności. Ale z czasem stałeś się kimś, przy kim czuje się dobrze, nawet gdy odpoczywa. To coś więcej niż zachowanie. To więź emocjonalna. I niewiele jest rzeczy tak wyjątkowych, jak bycie wybieranym każdego dnia przez istotę, która mogłaby żyć samotnie, ale woli dzielić swoje życie i łóżko z tobą. Numer osiem. Oznacz swoje terytorium z uczuciem. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot rozkłada się po całym łóżku, jakby należało wyłącznie do niego? Albo jak chodzi, ugniatając koc łapkami, przewracając się przed położeniem, jakby urządzał to miejsce. Dokładnie. Zaznacza swoje terytorium. Ale w sposób pełen znaczenia. W świecie kotów oznaczanie terytorium nie jest tylko kwestią posiadania. Chodzi o bezpieczeństwo, tożsamość i więź. Kiedy twój kot śpi na twoim łóżku, pozostawia tam swój zapach, rozprowadzając feromony poprzez gruczoły na łapach i pyszczku. To tak jakby powiedzieć, ta przestrzeń jest moja i tutaj czuję się dobrze.
A najpiękniejszy. W ten sposób włącza również ciebie w ten obszar emocjonalny. W końcu twój zapach też tam jest. Łóżko jest mieszanką odniesień emocjonalnych. To miejsce, w którym czuje się komfortowo, bezpiecznie i blisko ciebie. Takie zachowanie jest instynktowne. W naturze koty robią to w miejscach, które uważają za część swojego bezpiecznego rdzenia. A kiedy twój kot robi to z twoim łóżkiem i wybiera położenie się obok ciebie, w ten sposób milcząco oznajmia: jesteś częścią tego, co moje. I ja należę tam, razem z tobą. Kropka. Więc następnym razem, gdy zajmie więcej niż połowę łóżka, pamiętaj, nie szuka on tylko dobrego miejsca do spania. Swoim ciałem i zapachem pokazuje, że to jego dom i ty też nim jesteś. Numer dziewięć. Lustro emocjonalne. On czuje to, co ty czujesz. Koty są niezwykle wrażliwe na stan emocjonalny ludzi, z którymi żyją. Nie rozumieją słów w taki sam sposób jak my, ale wychwytują ton głosu, mimikę twarzy, ruchy ciała i, co najważniejsze, energię emocjonalną. Jeśli jesteś smutny, niespokojny, zmęczony, a nawet fizycznie chory, bardzo często zdarza się, że twój kot podchodzi bliżej, milczy obok ciebie, a nawet zmienia swoje zachowanie. Niektóre miauczą cicho, inne leżą na twojej piersi, a są i takie, które po prostu siedzą obok, w milczeniu, jakby cię obserwowały lub próbowały pocieszyć. Kiedy decyduje się na spanie z tobą w takich momentach, nie jest to przypadek. To instynktowna i pełna miłości reakcja na zmianę, jaką w tobie dostrzega. Mówi na swój sposób: jestem tutaj i zostanę z wami. To połączenie wykracza poza sferę fizyczną. To odzwierciedlenie głębokiej więzi emocjonalnej, niemal tak, jakby kot był zwierciadłem twojej duszy. Nie wymaga od ciebie mówienia, wyjaśnień ani uśmiechania się. Trzeba tam po prostu być. I on też taki będzie. Koty tworzą tego typu więzi z nielicznymi ludźmi w ciągu swojego życia. A jeśli twój kot wybrał ciebie jako swój emocjonalny punkt odniesienia, do tego stopnia, że śpi z tobą, zwłaszcza w najtrudniejszych chwilach, wiedz, że jest to jeden z największych przejawów miłości i empatii, jaki może ci zaoferować. Spanie z tobą w takich przypadkach nie jest zwykłym odpoczynkiem. To jest prawdziwa obecność. To jest ciche uczucie. To cozy przytulenie, które wyraża więcej niż jakiekolwiek słowa. Po tym wszystkim stało się jasne. Kiedy twój kot decyduje się spać z tobą, mówi o wiele więcej niż tylko jestem śpiący. On na swój sposób pokazuje, że ufa ci, kocha cię i czuje się przy tobie jak w domu. Każde mruczenie przed zaśnięciem, każdy delikatny dotyk łapki, każda drzemka dzielona w ciszy nocy niesie ze sobą ogromny ładunek emocjonalny.
Mógłby spać gdziekolwiek, a jednak wybiera ciebie. Bo tam, u twojego boku, znajduje ciepło, bezpieczeństwo, rutynę, towarzystwo i przynależność. Mimo że koty nie mówią naszym językiem, mają własne słownictwo, składające się z gestów, obecności i ciszy. A gdy dzielimy się tą ciszą podczas snu, przekształca się ona w kocham cię, które nie potrzebuje dźwięku, żeby być zrozumiane. Więc następnym razem, gdy przytuli się do twojego łóżka, pamiętaj, to coś więcej niż tylko drzemka. To więź, która się umacnia. Świętujemy przyjaźń. Uczucie wyrażane w możliwie najbardziej szczery sposób, poprzez zaufanie. A teraz powiedz mi, czy twój kot też śpi z tobą? Czy masz ulubione miejsce w łóżku? A może dominujesz nad wszystkim, jakbyś był właścicielem całego pomieszczenia? Napiszcie w komentarzach, bo chętnie dowiem się, w jaki sposób wasz kot okazuje tę nocną miłość. A jeśli ten filmik pomógł ci lepiej zrozumieć ten wyjątkowy gest, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwoneczek. Ponieważ tutaj mówimy językiem kotów, z sercem, szacunkiem i ogromną ciekawością.